Panie trenerze, bo trochę nam miny posmutniały po tym, co się stało w ostatni weekend. I jeszcze pewnie bardziej posmutniały, mając na uwadze, że za chwilę znowu z tą samą drużyną się zmierzycie. I pytanie brzmi, co z tym fantem zrobić?
No, trzeba dobrze pojechać, bo wiadomo, przygotowujemy się. Jutro też zrobimy trening całą drużyną, no, żeby pojeździć, żeby posprawdzać, no, żeby się jak najlepiej przygotować. Wiadomo, drużyna mocna, musimy się przygotowywać.
Patrząc na sytuację, jaka jest w tym sezonie, gdzie szukać, nazwijmy to, tych nadziei na to, żeby poprawić sytuację w tabeli? No bo jednak pewnie oczekiwania były inne niż teraz miejsce w tabeli.
No na pewno oczekiwania były inne, ale wiadomo, jesteśmy w tym miejscu, w którym jesteśmy. Robimy wszystko, żeby nie zawieść kibiców i pojechać w sobotę dużo lepiej i w końcu przełamać tą złą pasę.
Gdzieś wyczytałem w jakichś internetowych doniesieniach, że być może będziecie też szukać wzmocnień z zewnątrz, czy pojawią się, czy jest szansa, że pojawią się jacyś nowi zawodnicy, żeby wam pomóc w udźwignięciu się.
Szansa zawsze jest, ale na razie jedziemy tym, co mamy, także robimy wszystko, żeby jak najlepiej przygotować tych zawodników do meczu.
A czy analizowaliście, co było nie tak? Tam w wypowiedzi zdaje się, że czytałem, że można było próbować zmieniać, rotować składem, ale te zmiany też były nietrafione. Gdzie ta przyczyna tak wysokiej porażki? No 30 do 60 to jednak boli.
No na pewno boli, ale no nie było pewnego zawodnika tak na rezerwę taktyczną i dlatego dałem wszystkim pojeździć, żeby też niektórzy i porównali, posprawdzali to, co mają, bo może trzeba też trochę zmienić silników, także no, na pewno też zawodnicy pracują, jeżdżą, bo od niedziela był wiadomo Leszno, poniedziałek była Szwecja, wtorek Szwecja, środa Dania, środa też są Czechy, także dzisiaj jest też młodzieżówka, także wszyscy jeżdżą. I dlatego jutro dopiero się zbieramy wszyscy tu, żeby tu potrenować i żeby jak najlepiej się przygotować.
To jeszcze zapytam, jak ważny w tym wszystkim będzie wasz tor i to, czy rzeczywiście on może być dla was jakimś atutem, jakąś pomocą w tym meczu z Słowenią?
Zawsze własny tor musi być atutem, wiadomo na ile. Tam są doświadczeni zawodnicy, także torem ich myślę, że za bardzo nie zaskoczymy. Na pewno musimy mieć szybkie motocykle i dobre wyjście spod taśmy, bo wiadomo, to jest bardzo ważne w tym sporcie.
Chcąc, nie chcąc, bardzo dyplomatycznie odpowiada na te pytania i no, ja zapytam wprost, co zrobić, żeby dźwignąć tę drużynę jeszcze w tym sezonie? No.
No nie oszukujmy się, że te dwa mecze, które jesteśmy pomiędzy dwoma meczami, które no, są bardzo trudne i wynik w Lesznie, no powiedzmy, nie zaskoczył nas jakoś bardzo. Oczywiście zabrakło tej woli walki, w kilku wyścigach oddaliśmy to zupełnie za darmo, co nie powinno się zdarzać. I głównie o tą taką motywację i złość sportową nam chodzi.
No ale nie oszukujmy się, przed tym dwumeczem nastawialiśmy się na ten mecz sobotni i jesteśmy na to przygotowani, więc mimo że bolało w niedzielę, no to trzeba było po prostu się otrząsnąć, porozmawiać, kontynuować dalej przygotowania tak, jak to zakładaliśmy. Mamy specjalną jednostkę treningową zaplanowaną na jutro. Ona będzie w nieco innym formacie, stylu i przy, że tak powiem, innym wyposażeniu technicznym niż zazwyczaj. Także my realizujemy ten plan, który założyliśmy sobie 2 tygodnie temu. Rywal ciężki, widać, że jest w formie, ale no tak to jest. No na pewno nie chcemy się poddawać, nie ma takiej możliwości, żebyśmy tutaj nie pokazali charakteru, tych rozmów motywacyjnych ze sztabem szkoleniowym, z zawodnikami, też wymiana uwag jest na zupełnie innym poziomie niż to miało miejsce na początku sezonu, więc pozostaje trzymać kciuki i liczyć na dobre widowisko w sobotę. Ja dalej twierdzę, że jesteśmy w stanie wygrać wszystkie mecze u siebie do końca sezonu.
Ten dwumecz z Lesznem to jedno, no ale tabela mówi drugie i właśnie no gdzieś trzeba znaleźć ten bodziec dla drużyny, żeby ona w tym końcówce sezonu się dźwignęła i właśnie wygrała te pozostałe mecze na własnym stadionie chociażby.
2 tygodnie temu założyliśmy sobie, że ten bodziec będzie w sobotę i tego się trzymamy. Jeżeli tak nie będzie, no to może trzeba będzie podejmować jakieś inne decyzje, zastanowić się co dalej. Na ten moment mamy plan, który realizujemy od kilkunastu dni i zakładam, że w sobotę zobaczymy walecznego orła na torze, który pasuje wszystkim zawodnikom. Liczę, że zaskoczymy rywala, że nie oddamy żadnego biegu za darmo. I to jest wszystko, co możemy zrobić. Nikt nie będzie tutaj, nie wiem, biczował zawodników, jeżeli przegramy minimalnie. Oni mają w każdym biegu po prostu dać z siebie wszystko. Jeżeli widzimy, że dają z siebie wszystko, to jest ok. Nie ma takiej możliwości, żeby powtórzył się taki mecz, jak był w Ostrowie, kiedy tak naprawdę po kilku biegach poddaliśmy to. I mam nadzieję, że to jest ostatni przykład taki w tym sezonie. Więc mówię, zakładam, że w sobotę się podniesiemy, że to będzie dobre widowisko. Czy wygramy, czy nie wygramy, to jest tylko kwestia tego, jakie będą morale zawodników, bo w ligowej tabeli i tak jeszcze przed nami dużo meczów u siebie, a i tak o wszystkim zdecydują później najprawdopodobniej playdowny. Chociaż tak pół żartem, jeżeli wszystko dobrze pójdzie, to my jeszcze możemy zawalczyć o play-off.